Sztuczna inteligencja przenika do naszego życia. Fast foody, wyszukiwanie informacji, a nawet ekologia. Wszystko się zmienia. McDonald's ulepsza 43 tysiące restauracji na całym świecie. I to nie kosmetyczne zmiany, ale wchodzi sztuczna inteligencja. Podłączony sprzęt i zaawansowana analiza danych. Co będzie to oznaczało dla tychże restauracji? Przede wszystkim AI zminimalizuje błędy i przewidzi, co będzie potrzebne w danym momencie. Mniej stresu dla pracowników, ponieważ system sam wykryje na przykład, czy frytkownica nie będzie potrzebowała za chwilkę serwisu. Personalizacja ofert, czyli dostaniesz to, na co dokładnie liczysz. Kiedy wejdziesz do McDonalda, sztuczna inteligencja przeskanuje cię i wytypuje, jakie produkty są dla ciebie najlepsze. Czy to pierwszy krok do zmiany ludzi na roboty? Ja osobiście uważam, że nie, ponieważ już teraz widzimy restauracje, gdzie są koty, które podają nam jedzenie, a ludzie się tym opiekują. Ludzie przede wszystkim dbają o to, aby koty dojechały do właściwego stolika. AI przejmuje fast foody, zmienia sposób wyszukiwania informacji i pomaga w ochronie środowiska. Tylko pytanie, czy to wszystko faktycznie poprawi nasze życie? Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o sztucznej inteligencji i o między innymi tych nowościach związanych z fast foodami, a jeżeli chcecie, możecie postawić mi oczywiście kawę.